Osoby przez lata związane z Hutą Florian, której tradycję kontynuuje dziś ArcelorMittal Poland, spotkały się w jednej ze świętochłowickich restauracji, by w symboliczny sposób uczcić czterdziestą rocznicę powstania Zakładu Blach Powlekanych. Spotkanie stało się okazją do wspominania początków funkcjonowania zakładu B P i transformacji, jakie na przestrzeni kilkudziesięciu lat ta część huty przeszła.
Zaczęło się w siedemdziesiątym piątym roku pierwszego marca. pierwszego marca został powołany Wydział, Zach, Wydział Blach Powlekanych w budowie. Pierwszym szefem został pan inżynier Richta. Na samym początku było pięciu pracowników tego wydziału. Był to, tak jak wymieniłem, szef inżynier Richta, inżynier Matyjek, inżynier Cabaj, inżynier Ramut i pani Janc, sekretarka. I tak się to zaczęło.
Jak długo trwała budowa zakładu?
To znaczy zakład ruszył dwudziestego, formalnie powiedzmy tak, dwudziestego dziewiątego kwietnia między siedemdziesiątego szóstego roku na zmianie między popołudniową zmianą a nocną została wyprodukowana na linii ocynkowania, ocynkowania pierwsza blacha ocynkowana w Świętochłowicach. Później był taki okres postoju, ale od września można powiedzieć, że wydział normalnie pracował. We wrześniu ruszyły, ruszyła linia cięcia, we, wrze-, we wrześniu także ruszyła linia profilowania, a w październiku ruszyła siedemdziesiątego szóstego roku linia powlekania. No i właściwie od tego czasu wydział pracował normalnie. Wszystkie linie już wtedy pracowały. Następnie w czerwcu siedemdziesiątego siódmego roku wydział uzyskał, uzyskał pełną zdolność produkcyjną. No i właściwie to były takie początki i tak się to, powiedzmy, ten taki był ten początek, te pierwsze dwa lata istnienia tego zakładu.
A później ilu pracowników tak naprawdę przez ten zakład, przez ten wydział się przewinęło przez te czterdzieści lat?
To znaczy tego nie umiem powiedzieć. W największym okresie na zakładzie pracowało, jak dobrze pamiętam, bo to też pamięć jest ulotna, ale ja myślę, to jest między pięćset a sześćset osób. I to był największy układ zatrudnienia wtedy. No, obecnie oczywiście to zatrudnienie jest dużo mniejsze, ponieważ nie ma linii przetwórczych, nie ma już tych, tak jak mówię, linii przetwórczych, została tylko linia ocynkowania i dwie linie powlekania. I właściwie to jest wszystko, co w tej chwili zostało ze starego zakładu blach.
czterdzieści lat temu e, nowo powstający e, wydział był tylko częścią e, dużej jednostki produkcyjnej e, całej huty, natomiast teraz jest to e, clue naszej, naszej działalności i w tym obszarze e, koncentrują się, koncentruje się cała nasza produkcja.
Dla pracowników tego wydziału najważniejsze jest jedno, wyrób, czyli blacha powlekana.
Tak, blacha powlekana i blacha ocynkowana to jest wyrób, który od samego początku był u nas produkowany. Natomiast w, w ciągu rozwoju naszej, naszej, naszego zakładu powstawały też nowe produkty, jeżeli chodzi o blachę powlekaną, nowe struktury. Także teraz nie mamy już tylko jednego, jednego gatunku, który sprzedajemy, tylko mamy bardzo dużo, dużą różnorodność kolorystyczną oraz bardzo dużą różnorodność, jeżeli chodzi o wygląd i samą strukturę blach powlekanych.
Dzisiejszy jubileusz, dzisiejsza rocznica jest okazją do refleksji nad tym, co już minęło, ale także to chyba dobry moment do tego, by zastanowić się i pomyśleć o przyszłości Świętochłowickiej Huty, zakładu ArcelorMittal Poland i właśnie tego głównego elementu, czyli zakładu B P.
Tak, nasz zakład cały czas się rozwija, praktycznie co roku mamy jakieś inwestycje, czy to mniejsze, czy to większe. Naszym priorytetem jest przede wszystkim jakość, tak aby klienci rozpoznawali nasz wyrób i przede wszystkim chcieli go kupować, oraz niezawodność maszyn, tak abyśmy mogli produkować jak największą ilość produktu.
Byli pracownicy Huty Florian podczas skromnej rocznicowej uroczystości opowiadali o swoich doświadczeniach związanych z pracą w Wydziale Blach Powlekanych. Wspominano czasy świetności huty i jednocześnie dyskutowano o przyszłości zakładu ArcelorMittal Poland.